Moim i Państwa gościem jest Rafał Warpechowski, dyrektor finansowy Grupy Kęty. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Przejęcie firmy Selt będzie punktem zwrotnym dla Grupy Kęty i pozwoli na rozwój rynków eksportowych. Powiedzieliście Państwo na wideokonferencji, która odbyła się dzisiaj rano tuż po wynikach za pierwsze półrocze. Pytanie, co będzie, jeżeli będzie problem ze strony austriackiego regulatora? No od tego jest uzależniona wszak realizacja tej transakcji i czas na to mamy do siódmego października.
Tak, rzeczywiście w umowie przedwstępnej tak oszacowaliśmy potrzebny czas, żeby uzyskać niezbędne zgody. No cóż, to jest po prostu wymóg formalny, proceduralny, natomiast według naszej oceny nie zachodzi żadne ryzyko, jeśli chodzi o rynek austriacki. Po prostu są, każde państwo ma wymogi, które powodują, że musimy taką transakcję analizie urzędu w Austrii poddać. A nie sądzimy, żeby koncentracja była zagrożeniem.
A jakie kierunki eksportowe Państwo rozważacie? No już teraz eksport to jest przecież pięćdziesiąt procent waszej działalności, ale jeżeli chodzi o na przykład o Niemcy, no to coś nie widać tam poprawy koniunktury. Szukacie Państwo alternatyw?
Generalnie nawet w obecnej strategii, czyli tej dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć, mówiliśmy, że będzie grupa Kęty będzie rosła dwa razy szybciej w eksporcie niż w kraju. To wynika z tego, że w kraju ta nasza pozycja jest rzeczywiście bardzo silna. Za granicą nasze udziały to są udziały kilkuprocentowe, nie przekraczające często trzech procent. Więc stąd powiedzieliśmy, że ogólnie rynki eksportowe, oczywiście wiadomo, że Europa Zachodnia jest najbliżej, po prostu rynek europejski jest dla nas atrakcyjny, więc my nie wykluczamy na dzień dzisiejszy żadnego z rynku, ani też żadnego szczególnie nie preferujemy, aczkolwiek pewnie w strategii, którą do końca roku zamierzamy zaprezentować, będziemy starali się być bardziej specyficzni. Rynek niemiecki, który pani wspomniała, oczywiście tam nie jest najlepiej. Jest to duży, ogromny rynek, ale też ma swoje, swoją specyfikę. Ciężko, będąc producentem z innego kraju, na nim zaistnieć w niektórych obszarach, także no, będziemy się mu przyglądać po prostu.
No to zerknijmy w wyniki. W pierwszym półroczu mieliście Państwo trzysta szesnaście w zaokrągleniu ponad milionów złotych zysku netto, co oznacza poprawę o ponad dziesięć procent względem roku poprzedniego. Dalej EBITDA zwiększyła się rok do roku o jedenaście procent, czterysta siedemdziesiąt osiem milionów złotych. Przychody ze sprzedaży wyniosły trochę ponad dwa i pół miliarda i tutaj akurat mamy mniej niż rok wcześniej, o około sześć procent. Jak udało się wypracować ten wynik przy niższych przychodach?
Tutaj proszę pamiętać, że bardzo duża część naszych obrotów to, to przychody, które zależą od notowań surowców. I to mówimy zarówno w obszarze aluminium, to są notowania aluminium, premii wlewkowej tak zwanej, a w obszarze opakowań to są polimery. Te wahania surowców po prostu przekładane są, co jest już jakby standardem na rynku, na klienta i rzeczywiście należy bardzo patrzeć na nasze przychody ze sprzedaży w ujęciu wartościowym, także na tle zmienności notowań tych surowców, o których powiedziałem. Co ważne, mamy lepsze wyniki, bo każdy segment zanotował kilkuprocentowe wzrosty wolumenów, czyli skala rok do roku, zarówno w drugim kwartale, jak i w, całych półro-, w całym półroczu jest, skala naszej działalności jest znacznie wyższa.
Zatrzymajmy się, się...
Dodatkowo, przepraszam, na przychody jeszcze, jeszcze należy brać zawsze pod uwagę kursy walutowe.
Mhm. Proszę, proszę.
Złotówka akurat w tych okresach się umacniała względem euro głównie, w czym jest denominowany nasz eksport i myślę, że to też miało kilkuprocentowy wpływ na obniżenie samej wartościowo przychodów.
Zatrzymajmy się na moment jeszcze przy aluminium. Wielka Brytania i Stany nałożyły embargo na aluminium z Rosji. Unia się do takiego embarga ma przymierzać. Jeszcze na taki krok się nie zdecydowała. Jak to może zmienić sytuację na rynku i na ile skomplikuje działalność no, takim firmom jak Grupa Kęty?
Grupie Kęty bezpośrednio pewnie nie. Mamy kilku dostawców, nie korzystamy od już dłuższego czasu, nawet sprzed wojny w Ukrainie, z aluminium kupowanego z aluminium rosyjskiego, więc bezpośrednio nie. Na cały rynek wtedy, kiedy ta informacja była przekazana, aluminium rosło. Dzisiaj od paru tygodni obserwujemy dość istotny spadek cen, więc raczej wydaje nam się, że to takie kwestie popytowo-podażowe, chłonności rynku decydują. No, aluminium to, to jest rynek światowy niewątpliwie, więc pewnie trzydzieści procent chyba, o ile mnie nie myli pamięć, szacowano udział rosyjskiego aluminium w Europie, no gdzieś to musi być zastępowane innymi, innymi kierunkami. Nie, nie, nie odczuwamy tutaj żadnego istotnego wpływu od czasu ogłoszenia tej decyzji.
Wspominaliśmy o tych poszczególnych segmentach waszej działalności, czyli mamy produkcję i sprzedaż kształtowników aluminiowych, systemów fasadowych, okienno-drzwiowych, no i opakowań oraz materiałów na opakowania tworzyw sztucznych. Wspomniał pan, że wszystkie rosną, a który jest w tym momencie najbardziej rentowny?
No widać, jeśli, jeśli spojrzymy na wyniki, to rzeczywiście ten, powiedzmy, sytuacja ostatnia, czyli drugi kwartał, bardzo dobrze zachowuje się segment systemów aluminiowych. Widzimy ośmioprocentowy wzrost wolumenu rok do roku i przy wysokich marżach, stabilnych, dobrych marżach. Tutaj wsparciem jest niewątpliwie poza tym wzrostem skali działalności i niejako efektywności z tego wynikającej, no niewątpliwie to, że odwróciły się trendy i aluminium z powrotem jest poniżej dwóch i pół tysiąca, więc, więc to na pewno wspiera ten biznes. Poza tym no, to jest, to jest dobry produkt, on jest i energo, pomaga w zachowaniu energooszczędności w budownictwie, dobra jakość, dobry customer service. Ten segment niewątpliwie kwartał może zaliczyć do bardzo udanych. Podobnie jest w, w segmencie opakowań giętkich. Wielka praca zrobiona przez segment, dostosowanie się do rynku. Produkujemy, przypomnę, jednak opakowania z plastiku, a udaje nam się dostosować do wymogów stawianych przez największe koncerny, gdzie, gdzie te zagadnienia środowiskowe też są stawiane bar-, na, na bardzo wysokim miejscu. Umiemy się do tego dostosować i, i to w połączeniu też z dużym obłożeniem mocy, z dużym wykorzystaniem posiadanego parku powoduje, że działamy bardzo efektywnie. To jest również udany kwartał dla tego segmentu. S W W, czyli segment wyrobów wyciskanych, on jest otwarty, eksponowany na największą jakby różnorodność biznesową, co jest i wadą, i zaletą, ale generalnie rzecz biorąc jest takim papierkiem lakmusowym dla nas. I tutaj rzeczywiście bardzo skutecznie walczymy o wolumen, oddajemy nowe moce produkcyjne. Widać, że z, z dużą szybko je obkładamy. czternaście procent wzrostu wolumenu rok do roku w kwartale. To jest naprawdę duży, bardzo duże osiągnięcie służb handlowych w rynku, który jest niewątpliwie bardzo trudny i na tle innych spółek, które prezentują wyniki, wydaje mi się, ten wzrost jest naprawdę bardzo znaczący, ale dzieje się to kosztem marży. Tutaj widzimy spadek i budujemy bazę kliencką, lojalną, dużą, która pozwoli nam no, na skokowy wzrost prawdopodobnie w, w sytuacji poprawy koniunktury.
A patrząc tak globalnie, chociaż głównie myślę tutaj o segmencie opakowań, choć nie tylko. Jak to jest, że sytuacja jest słaba? No, wczoraj mieliśmy P M I przemysłowe, które pokazują, że mamy dwudziesty siódmy miesiąc z rzędu, dziś przepraszam, dwudziesty siódmy miesiąc z rzędu recesji, a państwo nie tniecie inwestycji, wręcz przeciwnie, te inwestycje realizujecie.
Realizujemy inwestycje, bo rzeczywiście powiedzieliśmy w strategii, że to jest jeszcze ta pięciolatka, w której jesteśmy w stanie, oceniając rynek, rosnąć organicznie. I te dwie kluczowe inwestycje, które rozwinęły obszar aluminium, to były nowe prasy w S W W i nowy zakład z kolei w obszarze S S A, czyli systemów aluminiowych. To mniej więcej jest jedna czwarta więcej mocy. Widać oczywiście, no dzisiejsza sytuacja nie jest wyjątkowo komfortowa, ale już te moce są w znaczącej części obłożone. Natomiast w segmencie opakowaniowym my byliśmy świeżo po nowych inwestycjach w roku dziewiętnastym, na początku dwudziestego. Oddaliśmy dwie duże linie i w ogóle tą działalność B O P P wtedy rozpoczynaliśmy na taką bardzo znaczącą skalę. Więc tam jeszcze inwestycje nie były wymagane w tak dużej skali. Teraz uruchomiliśmy projekt za około trzydzieści milionów złotych. To są dwie nowoczesne linie, zestawy do drukowania opakowań właśnie w nowych, lekkich technologiach, po prostu odpowiadających bieżącym trendom. Więc można powiedzieć, każdy z segmentów rozwija się w tempie, które umożliwia mu no, bardzo dobre, myślę, na tle rynku zachowanie.
To jeszcze, panie, panie dyrektorze, bo już zostaje, została nam minutka z haczykiem. Czytamy w raporcie, że w ocenie spółki najistotniejszy wpływ na realizację zakładanego poziomu sprzedaży będzie miała sytuacja w branży budowlanej w kraju na rynkach europejskich. A jak mówi prezes największej budowlanej spółki w Polsce, czyli Budimexu Artur Popko, lata dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty będą prawdopodobnie okresem przestoju na rynku budowlanym polskim. Jak to wpłynie na państwa?
To oczywiście jest, no jest bardzo dużo różnych wskaźników, które, które można brać pod uwagę. My nie jesteśmy, to hasło rynek budowlany, no nie każdy rynek, nie każda jego część nas dotyczy. To nie jest masowe budownictwo jednorodzinne chociażby, więc jakiekolwiek drgnięcie w takim segmencie czy, czy, czy komercyjnym, czy, czy, czy nawet infrastrukturalnym niewątpliwie bardzo pozytywnie na nas zadziała. Ale no cóż, no ten, na tym rynku można powiedzieć, który ewidentnie od paru kwartałów jest rynkiem trudnym, no my pokazujemy, że umiemy sobie radzić. Mamy dobry produkt, dobry customer service i wydaje mi się, że, no, że nadal będziemy w stanie tak funkcjonować.
Rafał Warpechowski, dyrektor finansowy Grupy Kęty, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję.